Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić sobie kolejne miasto i mam do Was taką prośbę. Ja zbuduję drogi, a Wy mi będziecie mówić w komentarzach, jakie budynki mam budować. Dobrze, na początku przygotujcie sobie wymiary y, drogi jeden, dwa, trzy, cztery, stop, o jedną kratkę i jeden, dwa, trzy, cztery znów, plus dwa chodnik po drugiej stronie, to będziecie mieli, już Wam mówię, trzynaście. Więc zaczynamy budować. Ja tutaj mam już sobie zaznaczone i tak, tak jak mówiłem, jeden, dwa, trzy, cztery, a potrzebne będzie pół blok z kamiennej cegły, biały beton i czarny beton. Robimy sobie takie coś. Cały pasek i dwa razy o tak właśnie. Teraz sobie pociągnijmy to do jakiegoś momentu. Oczywiście też jest to poradnik. Możecie sobie taką drogę wybudować i mi też w tym pomożecie. Coś takiego ja mam. I teraz sobie zrobimy jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobrze. I teraz tutaj za to robimy sobie dwie kratki białego betonu. Tu to przez przypadek. O. I zaraz zobaczycie cały kawałek drogi. Dobra, pierwszy kawałek wygląda już o tak i ciągniemy sobie to do jakiegoś momentu. Zrobię tą drogę po częściach, a potem dopiero będę od Was zbierał wszystko. Oczywiście możecie wcześniej w komentarzach pisać, a ja sobie już to wezmę jako tak, że sobie zapiszę na swoim komputerze i będę wiedział, co będę miał budować. Oczywiście też zostawcie subika i łapkę w górę. No też piszcie w komentarzach różne fajne rzeczy.
Jeżeli macie jakieś pytania od tej drogi, jakbyście nie, wie, nie zapamiętali jakie wymiary, to ja napiszę w opisie, w, no w tej, jak jest opis, to się wchodzi i tak jak było z bramą garażową. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Dobra, na razie jest takie coś. Jak mają być zakręty, no to jeszcze nie wiem tego, jeszcze nie wiem, jeszcze to wykombinuję te zakręty, ale na pewno musimy się trochę wtedy odsunąć. Mi się wydaje, że coś takiego musi być i dopiero będę robił zakręt. To miasto ma być też trochę bardziej lepsze, bo to są moje pierwsze miasta. Tamto miasto było drugie. Kiedyś miałem właśnie to na wodzie, to było moje pierwsze miasto. I teraz właśnie było tamto drugie i yy, teraz właśnie zaczynam to robić lepsze. Po prostu robię, że inaczej będzie wyglądała w ogóle cała pozycja. Yy, będą właśnie chodniki, yy, takie lepsze drogi będą poszerzone, parkingi, no i będzie może więcej budynków. Także ja wszystko napiszę w zakładce tej. Piszcie w komentarzach, tak jak mówiłem, co trzeba budować. Ja z chęcią poczekam i tak trzeba tej drogi dużo wybudować. Dobrze, na razie to chyba będzie wszystko z tego filmu, a jeszcze sobie obrobimy to. Ładnie. O jedno przedłużymy. I w kolejnym odcinku będziemy robić zakręty. No po prostu będzie się ta droga rozciągała na różne strony i zrobimy tutaj możliwe, że rondo. Dobrze, to na razie jest wszystko z tego odcinka. Jakby co, to jest to e, płaski świat. Sam tego nie wyrównałem, bo mi by to zajęło bardzo dużo czasu. Także zostawcie coś w komentarzu do zbudowania, łapkę w górę i suba. Dobrze, to będzie na razie wszystko z tego filmu.